Cześć wszystkim, tutaj tu i dzisiaj gramy w Drakensang Online. No, muszę was przeprosić tamtego live'a i muszę wam to powiedzieć, że no musiałem coś zrobić, więc to jest takie próba nagrania tego odcinka, do tego montuję rzeczy. Ja tego będę miał nowego widoczka, bo już robiłem trochę te 11 chyba te halejskie igrzyska, coś takiego. To jest 10 tysięcy zbieram na tego. No, chyba na tamto. Tak. Tak. Dobra, i teraz tak, co chcę. A chciałem to robić do końca. Dla was. Się. To. To jeszcze gadałem, a nie pamiętam co. Kawkę też sobie piję. Dzisiaj się to powrócę na trochę odcinków, dzisiaj będzie spoko pewnie. Będę musiał z innej gry nagrać odcinek, ale powodem z tej tutaj gry. O. <coughs> Włączyłem tego. Ja sobie mówię tego kurwa. Tego pan nie włączył. I pozabijaj. Ja nie w ogóle atakują, no trochę atakują. No. Pierwszą muszą mieć. Jest trochę niezbalansowane. DPS ma niezbalansowany, no to się mówi. Tak, czy to... O nie, to powiem mojej zbroi podejrzewam. O nie, ten, zauważyłem, że się zespili. A 48 strażników to już to. Za bardzo mi nic nie zrobią. Tylko tych tutaj.
To chyba mniej już życia już. Miałem pewnie też boosta, ale też przegapiłem, bo robiłem inną rzecz. Niebieskich nie podniesiemy, bo to będzie zapełniacz niepotrzebny. A, Zanieczyszczone kanały później będą. No. Po prostu zamiast miejsca. Dobra. Ty, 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 ty. Będziemy sobie, dobra. Bo ja się skupiłem na grze i teraz kurczę, nic nie gadałem przez chwilę, ale no. Pewno jeszcze dostaniecie w tym tygodniu jakiś zmontowany od innego ziomka tam. Z tym gram, pewnie zostanie zmontowany filmik jakiś, bo tam powiedziałem, że mi zmontuję, zobaczę, jak to będzie. No nie ma to jak on ten napiera tą wiązką. Ale dostaniecie.
No. A, to będzie tylko tyle, że z tego odcinki pewnie. Ja mam film. W ogóle ten. Myślę nad takim specjalnym odcinkiem. Takim, że powiedzmy, że takim na 100 godzin powiedzmy, że będzie live, co nie? Powiedzmy, jak wbije się. A to na Kicku chyba, bo Kick chyba to nawet mam streamem płaci, więc lepiej to było na Kicku w sumie. A zrobiłem już? Już, no już zrobione. To mam minutę filmu, po ile to zajęło? Do 7 minut, dobra. Też co? Też będzie to, tak? To. Czy to będzie trzeba dokupić pewnie. O, lecimy do miasta kupić tak z 3. Co to jest to? To jest... Dobra, i to kosztuje 60, więc 2, 3. No, ma 6 wystarczy. Dobra, to będzie... Nie będzie tak trudno tutaj to do zrobienia. O, nie tylko damage nie mają. Żeby mi zniszczyć tak szybko tego drzewca.
P, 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 p. Dlaczego blatniaki same? To mi napisał coś, ale zaraz to obczaję sobie. No to muszę znaleźć tego strażnika. O, to jesteś. P, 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 p. Się udało. I teraz tak. Nie ma tutaj nic, nie. A, zdążę. Nie ma tutaj nic więcej, nie. Dobra. Tak, zobaczmy. A ja jeszcze mam miejsce to. Trzeba z przodu mieć, bo to. Tylko to jest tak ciekawsze. Czy tu nowego nie dostałem takiego, żeby ten? Nie, możemy przejść od razu tutaj, a w tym sobie sprawdzę, co nowego mi tutaj przyszło.
Muszę spojrzeć na pasku wydarzeń, czy to jest to, co myślę, czy to jest... A, że krasnoludy powrócą, dobra. To jest inwentarza. A ze skrytki. Czy jeszcze? No, dobra. Dobra. To co to zaraz? Ja bym tylko otworzył sobie gucik. O, no. Mogę. Już z innymi tymi punktami tutaj. Zrobienia. No i dają te botniaki. Botniak to jest taki najbardziej upierdliwy potwór. W sensie, ze względu, że najgorszy to chyba jest lodowy. Czy go długo bije? To odebrać na tych innych postaciach. W sensie te inwentory, bo jak widać wkurza trochę. Potem przejdziemy na inną postać, bo ja muszę to pozbierać na jakieś inne postaci, które żeby miała.
Dobra. Jestem code. Tam z tyłu. Dobra. Dobra, to jest tych. Pokonani. Dobra. Sabo. Sobie dopik. Dobra, nie teraz. Później to się odbierze. Bo tak się to wystakuje chyba się jeszcze paręnaście razy. Myślicie, co tutaj co chwilę jest to znaczy, że no dosyć dużo tak będzie. Dun, dun. To. No pewnie jak będę kończył odcinek, to pewnie to odbiorę to. To. Co tak mogę zrobić? Tak, zrobić ten odcinek. Odebrać to po tym nagraniu i potem kolejny nagrać.
Czekajcie, o. Aha, dobra, transmisja się rozpoczęła. Przez przypadek. O kurwica. Ja muszę to usunąć. Bo transmisji nie miało być. Dobra, ten odcinek będzie krótszy? Nie. Ja to szybko usunę to na odcinku te. Dobra, trzeba to przejść. Spadł jeden. To jest te. Teraz ten. Baczek. Na końcu tam tutaj. Muszę jeszcze kanałów. Przypadek, że będą, to się tak sprzeda. O dobra. Dobra, to sobie. Teraz co jest? To jest Halloween, co nie? No, Festiwal Duchów teraz. I potem Dragon. Podagranie. To świecenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem jeszcze.
Tutka to było gdzieś tutaj. Tutaj jest, dobra. Tego w ogóle nie mam. Tak, opuścić tą lokację i na razie to czekajcie, będę w internet. Bo muszę. Management videos. Ty nie widzicie, a ja to widzę i ja wiem, że live muszę nie usunąć. Chyba. Nie ma? Chyba nie ma.
Cześć, cześć.
Video, site, live. Na Twitch to było. Czekajcie, panie kontrolny twórcy. Nie panek, kanał. Czekajcie. Ustawienia. Co, nie mogę wtedy z tego? Czekajcie, to ja nie mogę tego? No jest, dobra. Zawartość. Usuń. Usuń film. Usuń. Dobra. Ja powinno być dobrze. No bo jest dobrze. Możemy dalej nagrywać.
Dobra, się z wami pożegnam. Teraz i kiedy kolejny odcinek. Dzięki, że byliście. Zostawcie komentarz, subskrypcję, like na kanale. Tyle.